Cześć kochani, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest środa. Ja jak zwykle pod szkołą. Kochani, dzisiaj w tym vlogu pokażę Wam wycieczkę do Londynu. Pojechaliśmy w sobotę i pokażę Wam nocną zmianę z zeszłego piątku. No ale po kolei. Kochani, mieliśmy długi weekend, więc była wolna sobota, niedziela, poniedziałek, bo był bank holiday w Anglii. No i wymyśliliśmy z Kubą, że pojedziemy do Londynu na lody do Chinatown. Bo zawsze jak tam jesteśmy, to na te lody mnie ciągnie, więc pojechaliśmy tym razem. Wycieczka była zaplanowana tak, że wysiadamy koło zegara, koło Big Bena. Ja oczywiście pomyliłem tę stację i wysiedliśmy na London Bridge. No i w sumie fajnie, bo pierwszy raz widziałem, jak otworzyli London Bridge, bo przepływał jakiś tam statek taki wycieczkowy, taki duży. Więc udało mi się to nagrać. Pierwszy raz w życiu widziałem to na oczy, kochani. No i co, i później mówię do Kuby, że musimy się przemieścić, czyli przejdziemy z London Bridge do Tower Bridge, a Tower Bridge to już to są te przy Big Benie, ten most. No ale jak sprawdziłem na mapce, że mamy iść 40 minut, to Kuba stwierdził, że nie idziemy. Jak Ci się podoba nasza wycieczka?
A na razie jest boring.
Boring jest?
Yeah.
No i kombinowaliśmy, może autobus, ale tamto, ale ja w Londynie autobusami w ogóle nie jeździłem, to pojęcia nie mam, jak tam się dostać, więc mówię, dobra, zamówiłem Ubera, przyjechał Uber, na Ubera też się wyczekaliśmy, kochani, bo korki tragiczne były w ten weekend. Ty to mówiłeś, że nie masz siły, a tutaj ćwiczysz na tym? Ha? Skakuj. Hello! Oh my god! Okay?
Thank you. Thanks. And then every month there is something you change, or you know.
Yeah, it's always something. Yeah. If you have car, there is always something to do. It's like kids, yeah? If you have kids, it's always something. No i co? No i pojechaliśmy tą taryfą. Wysiedliśmy koło Big Bena, pochodziliśmy trochę, ponagrywaliśmy trochę przebitek, będziecie widzieli.
Kochani, tutaj jest pomnik upamiętniający wojnę o Anglię. To są chyba piloci. Tak wyglądają jak piloci, ale nie jestem pewien, czy to piloci. Bardzo ładnie. Co sądzisz?
Very good, very nice.
A tutaj, kochani, jesteśmy przy siedzibie Scotland Yardu. Tam jest brama i budyneczek rządowy. No i poszliśmy w stronę Trafalgar Square. A tu, kochani, kochani mówię. A tu, kochani, za mną powinny być konie, ale koni brak. Konie mają przerwę. Nie? I z Trafalgar Square na Piccadilly, tam gdzie te ekrany duże są takie, wiecie, nie? No i tam docelowo miały być te lody w Chinatown, ale było tyle ludzi, kochani, zobaczycie na przebitkach. Było tyle wiary, że kolejka do lodów to tak godzina minimum, więc Kuba się zniechęcił. A ja widziałem inną lodziarnię po drodze, która też sprzedawała takie lody, w takim jakby waflu, naleśniku. Jak twój lód?
Niezły.
Dobry? Więc poszliśmy tam, kochani, i w drodze powrotnej weszliśmy jeszcze do sklepu takiego amerykańskiego, który sprzedaje słodycze i napoje właśnie z Ameryki. No i tam Kuba dorwał Prima.
Oh my
Co?
the heck? Czy ty widzisz, co ja widzę?
Oh my god, co?
What the hell?
Kochani, jesteśmy w sklepie. Kuby w sklepie. Znalazł właśnie całą wystawę Prime'ów, więc pewnie mnie naciągnie na jednego. Nie?
No nie musisz mówić dwa razy.
No, słyszeliście właśnie. 10 funtów za butelkę, czyli przebitka 5 razy, no ale jak już jesteśmy w centrum, to mu kupię.
No, we use the train, boom.
Wziął sobie Prima jednego, no i co, poszliśmy na metro, na metrze, na Trafalgar, nie na Trafalgar, na Piccadilly. Do metra są 3 albo 4 zejścia, po każdej stronie skrzyżowania. No ale 3 były zamknięte, 3, 2 były zamknięte, jedno było otwarte i się tyle ludzi skumulowało, że w ogóle wejście na metro też zajęło chwilę, no ale jakoś to wszystko, kochani, slowly, slowly udało. Wycieczka się ogólnie udała, trochę za późno pojechaliśmy, bo wyjechaliśmy o 3:00, tam byliśmy o 4:00, a że to weekend, czyli wiecie, imprezy już się zaczynały, ludzi, no masa ludzi, zobaczycie wszystko na przebitkach, masa ludzi, no ale wyjazd fajny, pogoda fajna. I mówię, był plan jeszcze, żeby jechać w niedzielę nad morze, ale już nie było pogody, więc stwierdziliśmy, że chillujemy w domu i tak się stało. A teraz, kochani, co do nocnej zmiany, zobaczycie nocną zmianę z czwartku na piątek. Z czwartku na piątek, ze względu na to, że mieliśmy w poniedziałek wolne, dostaliśmy tak zwane podwójne załadowanie, czyli mleko z poniedziałku przerzucili na noc z czwartku na piątek, ale o tym wszystkim zobaczycie we vlogu.
How's it look, guys?
Hello, Michael.
Why is your wheel looking a bit flat? At the back. No, no, he's such nonsense again. <laughs>
Are you ready for hard work today? Double load?
Yes.
Dzisiaj na nocnej zmianie mamy tak zwane podwójne załadowanie, czyli przez to, że mamy poniedziałek wolny, bo jest bank holiday, to całe mleko z poniedziałku, które mieliśmy dostarczyć, przerzucili nam na dzisiaj, czyli z czwartku na piątek. Więc powiem wam, że jest dość busy. Mleka jest mnóstwo. To nie powinno raczej wpłynąć na czas, bo czy na wydłużenie pracy, dlatego że tam nie ma ekstra klientów, tylko jak jeden klient zamawiał 2 mleka, to dzisiaj będzie miał 6 na przykład, nie? Dobra, słuchajcie, załadowałem wana, idę wam pokazać. Czyli patrzcie. Mleko w butelkach, bum.
Mleko w plastikach tutaj. Macie mleko w plastikach. Soki, mleka w kartonach. Tutaj mamy chleby, jajka, jakieś jogurty. I tutaj znowu soki i mleka. Czyli powiem wam, że jest tego od hu. I nawet teraz jak powinienem sprawdzać komputerek ten mój tutaj, czy się wszystko zgadza, to tego nie robię. Bo musiał wszystko liczyć i sprawdzać, czy tutaj się zgadza z tym. Ale tego jest za dużo i jest wszędzie w tym wanie porozrzucane. Więc wszystko akceptuję tak jak leci. A jak czegoś zabraknie, no to po prostu dam, że zabrakło, że jest missing. No i tyle, nie? Czyli kochani, widzimy się już jak skończę. Aktualizacja, kochani, jest godzina 4:15. Właśnie przeliczyłem, ile zostało. Jeszcze zostało 110 domów. Więc w 4 godziny zrobiłem 115. No to jeszcze pewnie tak ze 4 godzinki. No ale już tego mleka mniej, nie wiem, czy tam widać przez tą dziurkę. Mleka coraz mniej. No i kochani, slowly, slowly do przodu. Pogoda już trochę lepsza, nie pada, już nie ma mgły. Bo jak jest mgła, to jest porażka, bo jak podjeżdżam pod dom, to numerka nie widzę, więc muszę wychodzić i sprawdzać cały czas. No ale już powoli się przepogadza. Niedługo wschód słońca nagram. Widzimy się za chwilę. Zobaczcie, jakie tutaj są małe drzwi normalnie, jak z tego filmu Władca Pierścieni dla tych hobbitów, zobaczcie. Malutkie, nie? Jadę dalej.
Wiecie, co jest najgorsze rano, jak się właśnie tak kończy po 7? Kochani, korki, zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. Tam jest zablokowane z prawej strony, bo są światła. Tutaj z lewej się blokuje, bo też są światła. A ja mam klienta tutaj zaraz w prawo, muszę się zatrzymać i wszystkich zakorkuję. O. Ale już zostało 5 koli, kochani, więc końcóweczka. Kochani, nocna zmiana skończona. Godzina jest 8:35, to nie jest źle. Zrobione 215 domów. Mleka w butelkach było około 800, plastikowych nie wiem, nawet nie liczyłem. O jedzeniu nie będę wspominał. Tych krosantów, masełek, chlebów, śmietan, takich rzeczy strasznie dużo. No ale mówię, to się skumulowały 2 dni. Z czwartku na piątek i z niedzieli poniedziałek, czyli połączyli dwie noce w jedną. Czyli mówię, no nie źle, ja już wracam na yard, odstawiam vana, idę do sklepu, kupuję jedno piwo albo dwa, bo dzisiaj Kubę mam dopiero wieczorem koło 8, więc relaxing po pracy. I co, no muszę się przespać. Przespać się, pojechać po Kubę wieczorem, no i znowu na nocną zmianę, ale to już dzisiaj ostatnia nocka i zaczynamy z Kubą długi weekend, kochani. Widzimy się już. Powiedz nam, Andrzeju, gdzie ty byłeś, jak cię nie było?
Gdzie byłem? Ale kiedy?
Tyle filmów bez ciebie?
No, na dzienną zmianę pracowałem.
Olałeś nas, kolegów.
To nie ja, to oni.
Zarząd?
Zarząd was olał. Powiedział, że nie będą mnie wysyłać więcej na noc. Nie, no dniówki robiłem, nie?
A jutro?
Jutro, no na razie jestem tutaj tak samo, nie?
A Has był na noc?
Był dzisiaj, no. No bo ja przyjechałem na drugą, bo byłem jako spare, nie? No i przyjechałem, to był tutaj ten, dziesiątka był jeszcze, nie?
A, no.
Tego Shane'a nie było, nie?
Ja do Azdy dwa piwa i spać.
No, dobrze.
Nie?
Dobrze, to dobrze, ja też muszę córkę ze szkoły odebrać. To nie mogę się, wiesz, napić, nie? Ale za to...
Piątka. Za to co? Co chcesz powiedzieć? Za to co?
Za to może się w niedzielę napiję, bo poniedziałek wolny, nie?
A ja mam jeszcze wtorek wolny.
A, bo ty sobie wziąłeś, tak?
Mhm.
No to dobrze.
Żeby na kacu nie przychodzi.
<laughs> No,
No o co chodzi, nie?
dokładnie, no.
Czyli kochani, Andrzej wrócił, już jest.
Siema.
Nie?
No.
Nie wiemy jak na długo.
Czas pokaże, nie?
Czas pokaże. Kochani, zwijam się do domu. Kochani, co u nas w tym tygodniu? Znowu dłuższy weekend, bo poniedziałek znowu wolny przez tą koronację Karola. Właściwie jak byliśmy w Londynie, chciałem zobaczyć, czy już jest jakoś ładnie miasto przyozdobione flagami i tym podobne itd., ale no tak w sumie to nie było. To wyglądało ogólnie normalnie. Ale mówię, ludzi jest potężnie. Ilość w ten weekend na pewno nie jedziemy na tą koronację do Londynu, bo tam będą dziesiątki tysięcy ludzi. Więc jakoś mi się nie chce z dzieciakiem tam się tłuc w tych korkach i na pewno nie będą wszystkie metra jeździły, ulice pozamykane i będzie ciężko dojechać. Więc dajemy sobie spokój. No a mówię, znowu jest dłuższy weekend, na pewno coś z Kubą porobimy. Ponagrywamy. Słuchajcie, co do komentarzy, to ja odpisuję na wszystkie komentarze, czasami z parudniowym opóźnieniem, bo nie zawsze mam czas. Więc na pewno jak coś napisaliście, to odpiszę. Na bank. No i kochani, jak się podobał materiał z Londynu? Fajnie, nie? I dużo było ludzi, ludzi było strasznie dużo, widać to na przebitkach. Czyli mówię jeszcze raz, wycieczka spoko, nocna zmiana spoko, daliśmy radę. No i co, ja jak zawsze pod szkołą, czekam na Kubę, zaraz po niego pójdę. No i będziemy nagrywać dalej w tym tygodniu. Więc kochani, dziękuję za obejrzenie tego vloga, zostawcie komentarz, łapkę. No i co, widzimy się... Co dzisiaj jest środa. No może w weekend coś się uda nagrać. I dłuższego jakiegoś vloga zrobimy. Więc kochani, miłego popołudnia wam życzę. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnym vlogu.